Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przetop na grubym materiale pod badania R T. Tutaj widzicie, rura ma średnicę czterysta milimetrów, grubość czterdzieści milimetrów, czyli cztery centymetry. Rura jest fazowana na U, także przed spawaniem musimy podgrzać. Ona jest już szczepiona na kołki w czterech miejscach, także musimy podgrzać do temperatury stu stopni, głównie ze względu na to, że jest to gruby materiał. Nie jest to co prawda kotłówka, tylko zwykła stal czarna, ale warto podgrzać. Według dokumentacji też jest to wskazane. Tu widzicie dysza wydłużona, elektroda wysunięta na około pięć siedem milimetrów. Dyszę zastosowałem taką wydłużoną, ponieważ jest łatwiejszy dostęp, bo tam jest bardzo ciasno podczas robienia przetopu, także nie mamy wielkiego manewru na boki. Musimy jakoś sobie pomagać i radzić. No i widzicie, spawamy przetop. Uchwyt mamy ustawiony lekko z górki, z góry do dołu, na godzinie gdzieś mniej więcej jedenastej, żeby Wam pokazać spawanie w ten sposób. Możemy to oczywiście spawać od dołu do góry, ale możemy też w ten sposób. Tutaj jest troszkę łatwiej, gdy spawamy bardziej na górze, ponieważ mamy większą kontrolę nad jeziorkiem. Ja też taką technikę zastosowałem, ponieważ szczelina nie jest idealnie równa i w niektórych miejscach jest cztery milimetry, w niektórych miejscach jest trzy milimetry, dlatego o wiele sprawniej nam to pójdzie, gdy będziemy spawali w ten sposób, niż gdybyśmy spawali od dołu do góry. No i widzicie, podajemy drut, staramy się podawać w sposób ciągły, szczególnie gdy w niektórych miejscach jest ta szczelina większa, żeby w odpowiedni sposób dostarczyć materiał dodatkowy, żeby nam go nie brakło, bo może to spowodować spłynięcie, tak.
przetopu, co będzie skutkowało wadą lub po prostu będzie bardzo nierówny i to też wizualnie będzie brzydko wyglądało. Tu widzicie już po przekątnych w czterech miejscach e, poprzejeżdżałem przetop pomiędzy kołkami sczepnymi. I teraz należy zrobić właśnie najazdy. Tutaj macie pokazane, szlifujemy tarcza czwóreczka, trójeczka, żeby ładnie zrobić to łagodne przejście, żebyśmy nie, za, nie zakańczali na prostym. Bez szlifowania, tylko zawsze należy wyszlifować, szczególnie gdy jest to pod badania. Wtedy mamy ten gwarancję, że ten przetop będzie równy i nie będzie przy zakończeniu przyklejenia. To jest bardzo istotna sprawa, szczególnie gdy spawamy, tak jak mówię, pod badania. Teraz widzicie, jak prowadzić uchwyt. Ja trzymam go w ten sposób, jak na obrazku, na ekranie. I widzicie, że tutaj nie mamy za wielkiego pola manewru. No ale niestety musimy sobie radzić, czasem tak bywa. I tu wracając do tego zakończenia, możecie zwrócić uwagę już w przybliżeniu. Cały czas podaję drut. Tu jest dosyć szeroko, ale ważne jest, żeby przytrzymać w momencie, gdy najeżdżamy na krawędź, która była wcześniej przyszlifowana, a nawet można delikatnie cofnąć uchwyt, żeby jeszcze bardziej przegrzać to zakończenie, żeby ono nam dobrze się wtopiło. I widzicie, wygaszamy około dwóch centymetrów po przejechaniu najazdu. Następną istotną rzeczą jest odpowiednie czyszczenie po przejściach, czy to po przetopie, czy po wypełnieniu. Jak widzicie, tutaj ta szczotka wąska, ręczna też z trudnością nam wchodzi w tą grubość ścianki. Można też próbować szczotką na szlifierce, no ale też ona tak za dobrze nam nie podchodzi, bo jest tutaj wysoko, tak, i musimy, musimy troszkę improwizować, żeby chociaż to w jak największym stopniu oczyścić. Wtedy też nam będzie się lepiej spawało. I tu widzicie, mamy już wykonany przetop.
Jest on równy, może nie idealnie w niektórych miejscach, ale pamiętajcie, że przy tej grubości i przy następnych ściegach, przy wypełnianiu on jeszcze nam wyrówna się. Materiał ma wtedy tendencję do zaciskania, także on troszkę wypchnie, troszkę nam się wypchnie i wyrówna, także ogólnie jest ok. Przed następnym ściegiem, czyli już wypełnieniem, podgrzewamy ponownie, ponieważ już staramy się kontrolować w tym wypadku temperaturę, żeby wykluczyć możliwość pęknięć, bo przy takiej grubości nawet materiał nie musi być kotłowy, C R M O, jakiś P dziewięćdziesiąt jeden, wystarczy, że jest gruby i samo przez to może nam pęknąć, tak. Tutaj ponownie widzicie, oczyszczamy, ponieważ po podgrzaniu może też niewielki nalot rdzy wystąpić. I ponownie oczyszczamy i przystępujemy zaraz do spawania wypełnienia. Czyli tutaj wypełnienie na gorąco, zaraz po przetopie, hot pass tak zwany, czyli gorące przejście. I tutaj widzicie, mamy niewielkie pole manewru, ale musimy starać się przytrzymywać na bokach, podawać drut, żeby nam ładnie te krawędzie zostały wtopione, żeby nie było takiej sytuacji, że narobimy przyklejeń, bo przy takiej grubości no to już no, pojawia się problem, już dużo trzeba, dużo trzeba poświęcić czasu i sił, żeby usunąć jakąś poprawkę, jakąś wadę, bo jest problem nawet z, z podejściem szlifierką zwykłą, albo trzeba dużą szlifierkę na dwieście trzydzieści milimetrów. Tutaj widzicie wypełnienie, jedziemy na natężenie prądu sto sześćdziesiąt amperów. No jest tutaj wystarczająco. Jeszcze dodatkowo materiał został podgrzany, także to jest wystarczająco, wystarczająco natężenie na pierwsze przejście po przetopie. Przetop robiliśmy tam w granicach między sto a sto dwadzieścia amperów.
Regulowaliśmy sobie tym natężeniem przed zakończeniami. Można zawsze na przetopie zwiększyć amperaż, czyli natężenie prądu. Jeśli jest większa szczelina i widzimy, że zaczynamy minimalnie, przetop zaczyna nam spływać, musimy zmniejszyć natężenie. Także też regulacja natężenia jest ważna. I tutaj widzicie wypełnienie pierwsze po przetopie na gorąco. Można jeszcze z jedno, z dwa takie wypełnienia pojedyncze zrobić. Później już będziemy musieli rozbijać na węższe ściegi, robić wiele ściegów, ponieważ już nam się robi szeroko i będziemy musieli węższe ściegi robić. Ale na razie to przejście po przetopie i jedno bądź dwa następne możemy zrobić na raz. Tu widzicie, trochę przetop nam w niektórych miejscach wypchnęło, ale nie jest to wadą. Tutaj widzicie, z lepszej perspektywy jest ok. Zakończenia też są równe, nie ma jakichś wielkich nierówności. Także ogólnie jest ok. Tutaj widzicie jedno z czterech zakończeń też jest płynne. Także dzięki i czekajcie na następny filmik.